Widzę jedną zdenerwowaną, podskakującą osobę, też zapraszam ją już do przodu, Katia. Zapraszamy do przodu z tyłu, chyba że nas dobrze słyszycie i dobrze widzicie. Są tu jeszcze miejsca siedzące. Okej, wszystko gotowe?
Cześć. Ja chciałam Wam opowiedzieć o mojej zajawce i pasji, którą jest tatuaż i tatuowanie. I chciałabym Wam przedstawić moją przygodę związaną z tatuowaniem i z tatuażami. Więc moja miłość do tatuażu zaczęła się z moim pierwszym tatuażem, którym jest ta jaskółka na stopie. I sama ją zaprojektowałam i tam przypasowywałam sobie do stopy, żeby pasowało i to było tak, mam jakoś pociągnąć ten temat i tworzę biżuterię, więc stworzyłam taką kolekcję naszyjników inspirowaną tatuażami, bo oczywiście nie wyobrażałam sobie, że mogę zostać tatuatorką. To stwierdziłam, że zrobię sobie biżuterię. Takie jaskółeczki. Później zaczepiłam się na praktyki w studiu tatuażu, to było w sierpniu i wrześniu i tu tam ja sobie tam coś wycinam, tam to akurat Halloween było, więc tam dynia i takie mroczne klimaty są. O, a to jest mój pierwszy tatuaż, który zrobiłam na skórce od banana. Banana zjadłam, a skórkę wytatuowałam i ona strasznie zczerniała, tak ją zaorałam, że nic już później nie widziałam, co robię, ale no tak widać <laughs> mniej więcej, że to jest taka czacha, taki Elvis. No. Tutaj jest moje drugie podejście do dziarania, już na świńskiej skórze. I sobie tutaj tak dezynfekcja w pełni, ogoliłam klienta. Klient jest taśmami przyczepiony, żeby się nie wiercił. Wszystko jest profesjonalnie, tak? A to jest rezultat, chociaż słabo tutaj widać. To jest takie serduszko ze skrzydełkami. Bardzo chciałam skrzydła wytatuować kiedykolwiek, więc właśnie to zrobiłam na tej śwince.
A tu są inicjały chłopaków ze studia w tym serduszku. Tak, po zakończeniu praktyk taki piękny tatuaż mi Mateo zrobił i później stwierdziłam, że nie, ja się nie mogę tym zajmować, ja muszę być architektem, ja muszę studiować, to jest głupie, ale oczywiście później stwierdziłam, że nie, to nie jest głupie, ja chcę tatuować i później wróciłam do studia i to jest mój tatuaż, taki klasyk, chiński znaczek, taki na starej pomarańczy wytatuowany. Nie wiem, co to oznacza, ale taki finezyjny był dość, więc stwierdziłam, że jest dobry, żeby poćwiczyć sobie. Tak, to jest następny tatuaż na świńskiej skórze. To jest Franek, pewnie większość z was zna Franka, bo ćwiczyłam, bo dzień później miałam już tatuować na człowieku, czyli na Marceli. I ćwiczyłam sobie i to jest mój pierwszy tatuaż w kolorze, który zrobiłam. Jeszcze na świni. Tak, w międzyczasie sobie tam szkicowałam, żeby poćwiczyć rękę, tam jakiś światłocień, tam, no to jest Groucho Marx, tak, <laughs> a to nieistotne. O, i tutaj jestem ja podczas robienia mojego pierwszego tatuażu na Marceli. To są plecy Marceli i taki mamucik tutaj już zaczyna się wyłaniać. I byłam strasznie zestresowana i jak zdjęłam rękawiczki, miałam tak mi się ręce spociły, że moje palce wyglądały jak suszone śliwki i <laughs> takie były pomarszczone. O, a tutaj Mateo po mnie poprawia trochę, bo oczywiście nie wyszło mi tak super idealnie. A ja tu Marcelę za rękę trzymam, a Marcela śpiewała tam piosenki z Disneya, recital dała cały. <laughs> Ale bardzo dzielna była i to był mój pierwszy raz i pierwszy raz Marceli. A to jest efekt końcowy, mamut. Tak słabo widać, ale jeszcze trochę zakrwawiony, no ale efekt można podziwiać na Marceli na żywo. <laughs> Marcela na pewno chętnie pokaże. To jest mój drugi tatuaż. Widać, jaką radość mi sprawił. <laughs> Koledze trochę mniej. To była butelka trucizny na brzuchu, ale strasznie się tatuuje na brzuchu. Nie róbcie nigdy tego, bo po prostu skóra falowała, ja nie mogłam nad tym zapanować i nie skończyliśmy tego tatuażu. Tak. A to jest mój trzeci tatuaż. To jest Sailor Jerry na łydce i no został skończony, tak? Cały zrobiłam, bardzo się cieszyłam. W rytmach lat 60. go tatuowałam. Bardzo przyjemnie było, klient zadowolony, wszystko fajnie, <laughs> przeżył.
To jeden też z moich szkiców, tak dla zabawy sobie narysowałam Salvadora Dali i nie spodziewałam się, że kiedyś będę mogła go wytatuować, a mój kolega z liceum z dawnych lat stwierdził, że bardzo chętnie by chciał mieć Salvadora również na łydce. No i to jest szkic, a później o, tak zrobiłam mu na łydce ten tatuaż. Jeszcze jest nieskończony, bo no, ja tak powoli robię sobie na razie, tak się staram. A tutaj jeszcze na następnej sesji kolor zrobimy i będzie zrobiony, ale jest, no, tak na razie tak wygląda. <laughs> Ogólnie co mi dała ta przygoda z tatuażem? No, na pewno nauczyłam się depilować męskie łydki bez zacinania. <laughs> I też bezkarnie mogę wypowiadać takie sformułowania jak rozbierz się i połóż tutaj, albo rozbierz się, bo muszę cię ogolić. <laughs> Tak. Tak, i jeżeli ktoś by chciał tatuaż, ponoć jestem delikatna i rozwijam swoje umiejętności, więc zapraszam, możecie porozmawiać ze mną, chętnie się wami zajmę i też zapraszam do studia tatuażu Kameleon. Grabzio i Mateo też na pewno chętnie się zajmą waszą skórą. No, dziękuję bardzo.
Ona ucieka, ale Marcela będzie w drugiej części, także możecie zostać i dalej ją namawiać. Słuchajcie, tu naprawdę jest prawie 20 wolnych miejsc, także zapraszam was z uliczki. Nie zaczniemy następnej prezentacji Piotra, zanim tutaj ich nie zajmiecie.